Bracia.
W tym odcinku zrobiłem sporo kilometrów, nie stanie się nic ekscytującego, ale skorzystam z okazji i pokażę Wam troszeczkę sprzętu, który zakupiłem i który dostałem w prezencie od widza, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam Was na wycieczkę i obozowanie w moich okolicach. Wam, bracia, i Waszym bliskim życzę wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt. Zapraszam na projekcję.
Bracia, witam Was po krótkiej przerwie. Ze względu na to, że mi się urodziła córka, wiadomo, że mogę mniej poświęcić czasu na to, ale już wracam, już jest dobrze. Jest w porządku, pracujemy dalej. Dzisiaj pokażę Wam taką sztuczkę, która jest ewidentnie prosta, a widzę, że bardzo rzadko używana, ewentualnie mało tego widzę na internetach. Więc zapraszam na odcinek. A dzisiaj pokażę Wam, jak spędzić noc, czy popołudnie, czy ileś tam czasu, czy odpoczynek, wypoczynek, wszystko jedno, w taki sposób, żeby Ci nie spadła gałąź na łeb. Żebyś nie obawiał się dzików, wilków, łosi, jeleni, królików, wydr, kun, zajęcy oraz dzikich psów. Wyszliśmy do lasu w poszukiwaniu ambony. Ambona jest wysoko. Do ambony żadne zwierzę nie wejdzie, pomijając niedźwiedzie, których na Dolnym Śląsku, z tego co wiem, nie ma. W ambonie raczej ci nikt nie ustrzeli. Do swoich nie będą strzelać. Wyszedłem do tej części lasu, której nie znam, wychodząc z założenia, że jakąś ambonę znajdę. Idę już 45 minut, znane mi ambony już minąłem, ale ja bym właśnie chciał zrobić na takiej zasadzie, jak miałem kiedyś przygodę, że szedłem, szedłem, to zanim jeszcze kręciłem YouTube'a, ale szedłem daleko i po drodze się zmęczyłem. Pogoda była podobna jak dziś i zmęczyłem się okrutnie i stwierdziłem, że sobie odpocznę. I wiatr wiał, zanosiło się na deszcz. Nie udało mi się znaleźć fajnego terenu na poncho. Patrzę, ambona. Wbiłem na ambonę i spędziłem tam kilka godzin, przespałem się, zjadłem, ale popełniłem kilka błędów sprzętowych przede wszystkim, przez które wypocząłem mniej niż mógłbym. Więc teraz szukamy ambony. Na razie ambony ni widu, ni słychu. Ale wam powiem, przyjemnie jest się przejść. Cała moja teza polegała na tym, że polskie lasy są usłane, usiane wręcz ambonami myśliwskimi, że wystarczy iść wzdłuż dróg, bo taką miałem obserwację. A tu proszę, ponad godzinę idę. Słońce zaraz zacznie mi uciekać, jak widzicie. Tu mamy otwartą polanę, więc byłem przekonany, że jak jest polana, no to będzie ambona, no bo przecież wiadomo, że nikt nie postawi ambony tam, gdzie są same drzewa, no bo to do niczego nie przyceluje. I nic nie strzeli. A tu proszę. Lezę, lezę, zaraz wyjdziemy tutaj na środek i będziemy szukać. Tutaj jest takie miejsce, żeby mocno podejrzewał o to, że będzie ambona. Jakbym był myśliwym, ja bym tu ustawił. Bo to też nie jest tak, że pierwsza lepsza ambona. Niektóre ambony są w złym stanie technicznym.
No bez jaj. Może zdemontowali, bo często demontują stare ambony, ale zazwyczaj stawiają nowe. No przecież ludzie. No to powinna być ambona. Jest. Ale nie jest w najlepszym stanie technicznym. Zaraz ją obejrzymy. I pamiętajcie, że jak się zbliżacie do ambony i bierzecie pod uwagę ją jako ewentualne miejsce odpoczynku, to też trzeba brać pod uwagę aktywistów, którzy sabotują te ambony, żeby one się, broń Boże, nie utrzymały. Wyschnięta, skrzywiona. <laughs> Pewnie się utrzyma, ale wygląda tak, ale jak wchodzę po niej, to ta drabina skrzypi, to mi się trzęsie. Dobra, zostawiamy to, swoje lata ma. Szukamy dalej, jak coś to tutaj się najwyżej wróci. Ale rzeczywiście, tam gdzie się może spodziewać ambony, tam ona i będzie. Drugie są też większe, te nowsze są zazwyczaj większe, a tam jest metr na metr, to tam jest tak malutko troszkę miejsca. Ja się oczywiście już zgubiłem, ale mam nawigację jak coś. Drugi azymut mniej więcej znam. Zaczynam się wkurzać sam na siebie, bo mówię, pod domem mam ambony, ale stwierdziłem, że sobie pójdę głębiej w las. I zazwyczaj chodzę koło takich właśnie otwartych przestrzeni. Najlepiej, żeby to otwarte przestrzeni było od jakiegoś czasu, żeby to nie była świeża wycinka. Wzdłuż dużych dróg pożarowych zazwyczaj ambonę widywałem. I też jak jest na przykład prowadzona linia energetyczna, to też jest pas pożarowy. No i tam cały czas są wycinane drzewa. I tam w regularnych odstępach stoją ambony myśliwskie. W dobrym stanie, dobrze utrzymane. Bo ja do tamtej wracać nie będę. To nie, tam się nawet... Tam by można usiąść co najwyżej, nic więcej. A są takie właśnie troszeczkę lepsiejsze. Takie z 1,5 na 1,5 metra. Bo tak, z taką 1,5 na 1,5, nawet niektóre mają dwa szerokości, to już można działać, nie? No dobra, idę dalej, szukam, ale... No jak coś to będę nagrywał, najwyżej po ciemku. Mówi się trudno, idzie się dalej. Wyślemy, słuchajcie, drona na rekonesans. Chyba będę musiał wracać i szukać gdzieś bardziej w mojej okolicy, bo już <laughs> naprawdę zaraz mi światło ucieknie, więc lecimy. Tutaj go puszczę na rekonesans.
Pamiętajcie, że jak używacie komórki w takim dronie, to zasięg ma dosłownie kilkadziesiąt metrów, więc nie pochulacie za bardzo. On szybko traci zasięg, daleko mówię, nie polecicie tym, bo tak to parę kilometrów. I co, widzicie, bracia, jakąś ambonę? Ja nie widzę. Mamy go jeszcze wyżej, nie? A już traci zasięg. Tyle mieliśmy zasięgu. Rozejrzymy się jeszcze. O, gubimy się, gubimy się, gubimy się. Nie gub się, nie gub się, nie gub się. Dobra, sprowadzamy go z powrotem. Nie ma co go męczyć, biedaka. Ale ambony nie widzę. Muszę zdobyć kontroler i wtedy, bracia, będzie łatwiej go właśnie wykorzystywać jako narzędzie do rekonesansu. Baterie szybko schodzą, ale bateria też się szybko ładuje, bo ja używam powerbanka. Można też kupić baterie zapasowe. No i z telefonu on z telefonu lata powoli. Ta kontrola jest taka, że on jest bardzo taki oporny na tą kontrolę. Ale bardzo fajna sprawa, także ten, który mi to sprawił, dziękuję Ci, bracie, jeszcze raz, bardzo się to przydaje do robienia pięknych ujęć, ale do rekonesansu też go wykorzystamy. No przede wszystkim mieści się do kieszeni. Do kieszeni nawet mojego gejowskiego sweterka, słuchajcie. No dobra, chodź do domu. Lądujemy na rączce.
Landing.
Bardzo ładnie. Dobra, bracia, słuchajcie, więc wracam z powrotem. Mam kupę do przejścia, do półtorej godzinki, więc będzie ciemno, jak już będę dochodził w swoje okolice z powrotem. Ja się zgubiłem w lesie. Nie pilnowałem za bardzo kierunków, azymutu. Tak mniej więcej na pałę szedłem. Nie zapamiętywałem, nie zapisywałem sobie, którą drogą pożarową idę i tak dalej. Ale to ze względu na to, że mam takie coś. To się nazywa Garmin Fenix 6 Pro i to ma GPS-a swojego. Ja tego używałem w Legnicy, której nie znam. Tam leżała moja żona, a miałem awarię samochodu, więc jeździłem tam pociągiem, a potem trzeba było z dworca jakoś się dostać do szpitala, do niej. Więc używałem tego. I z telefonem też można chodzić, z GPS-em, z Google Maps, fajna sprawa. Ale jak masz to na ręku, to to jest o tyle sympatyczne, że mapy oczywiście ma offline'owe, ale Google Maps też możesz sobie zrobić, to jest żaden problem. Ale ciekawe jest to, że sobie idziesz, wyznaczasz sobie trasę, nie idziesz jak debil z tą komórką w ręku cały czas, tylko on ci wibruje, czy tam pipczy, jak sobie tam ustawisz, kiedy na przykład masz zmienić kierunek, przejść na inną drogę i możesz sobie iść taktycznie, czyli na przełaj, możesz iść sobie turystycznie, różne tam ustawienia robisz. A teraz robimy tak, że Można się wspomóc też taką apką garminowską. Cyk, ja sobie zaznaczę dom gdzieś. Dobra, i nawigujemy sobie. Wysyłam sobie do zegarka. I mam teraz sprawdzić, czy zegarek już się odezwał. Odezwał. Ja sobie robię nie taktycznie, tylko zrobimy sobie hike, czyli z buta. Dostał koordynaty. Ładuję sobie mapę. I teraz mi będzie kazał iść. Więc ja się teraz zupełnie nie przejmuję. Tym to sobie mogę wyłączyć. I on mnie, mam nadzieję, zaprowadzi. Ja wam będę mówić, czy mnie zaprowadzi. O, właśnie wibruje. Każe mi iść 31,1 km mam iść tą drogą pożarową numer 15. I słuchajcie, od razu się robi raźniej, przyjemniej, sympatyczniej. No oczywiście, gdyby wybuchła wojna EMP, to kompas zawsze mam przy sobie. Wiem, że mniej więcej na północ się udałem, więc idę na południe, więc to siłą rzeczy. Ale z takim Garminem malutkim, super sprawa. Dziękuję Ci, bracie, za niego. Używam, rzeczywiście używam, fajna sprawa. Bateria trzyma długo, bo jak wyłączysz te wszystkie bajery typu tam mierzenia tętna, takie główne, tego nie potrzebuję, monitoring snu, ja go na noc zdejmuję. To wytrzymuje 21 dni. Z GPS-em to jest około 40 godzin, jeżeli używasz. Naprawdę 40 godzin GPS-a wystarczy na takie coś, co ja potrzebuję. Można zawsze sobie go z powerbanka doładować, bardzo szybko i łatwo się ładuje. Są też wersje z ogniwami fotowoltaicznymi, które wydłużają ten czas pracy. Więc tak, idę sobie dalej. To mi pokazuje, że za 375 metrów będę zmieniał drogę pożarową. Powiem Wam, że to jest bardzo fajny, komfortowy sposób na to, żeby... O, już coś mi pipczy. Power save zaraz wejdzie. Nie chcemy power save. Powiem Wam, że to jest bardzo właśnie fajny i komfortowy sposób na nawigację. Mówię, cały czas widzisz, dokąd masz iść, za ile metrów będziesz zmieniał kierunek. Te mapy są na tyle garminowskie, dokładne, że właśnie wszystkie drogi pożarowe są pooznaczane. Super sprawa. Bardzo miło to jest, bo ja na pałę zazwyczaj chodzę bez GPS-a, ale no jak to jest, to tak człowiek z lżejszą duszą się gubi w tym lesie, bo wie, że spoko, po ciemku też dojdziesz. I wam, bracie, powiem, że gdybym szedł na pałę, bo mówię, jak ja szedłem, to ze świadomością, że mam ten zegarek, to nie za bardzo się pilnowałem, to bym skręcił gdzieś tam i potem bym starał się iść gdzieś w tamtym kierunku, a tu się okazuje, że źle bym wymyślił. On każe iść tak. Prawdopodobnie właśnie zaoszczędziłem sobie co najmniej pół godziny marszu. Cieszę się, że ten odcinek wychodzi tak, a nie inaczej, bo nie zawsze wyjdzie to, co zaplanujesz, a najlepiej być przygotowanym właśnie na takie coś, bo nie być przygotowanym, no to możesz być w sytuacji nieciekawej.
Ja zdaję sobie sprawę, że dzisiaj wieczorem będzie padał deszcz. Możliwe, że ten deszcz mnie złapie. Tak jak jestem, miałbym słabo. Zrobienie schronienia tutaj by chwilę zajęło. Zdążyłbym przemoknąć prawdopodobnie, ale jestem odpowiednio zabezpieczony. Po to właśnie nosimy te plecaki. Ten plecak dużo nie waży. Wszystko, co trzeba, mam. Bez stresu. Nie ma szans, żebym za dnia dotarł do chałupy. Mam nadzieję, że przed deszczem uda mi się zdążyć, ale przypomnę Wam, ci, którzy nie oglądali moich poprzednich odcinków, to jest plecak, który kupiłem w Decathlonie. Za własne pieniądze, nie jest to sponsorowany odcinek, broń się Panie Boże. Ani przez Fenixa, ani przez nikogo. Kupiłem go, słuchajcie, to jest 45 litrów. To się nazywa Soloniak, Solognac. To jest mój absolutnie ulubiony plecak. Mieści mi się wszystko, czego potrzebuję, chyba że jest duży mróz i planuję nocleg, to wtedy już albo trzeba coś troczyć, albo już brać, no w moim przypadku ZPG, albo co najmniej tam 70 litrów, żeby było. Ale na takie wyjście jak teraz jest, no mamy, słuchajcie, końcówkę grudnia, jest na plusie 6 stopni, to jest naprawdę ok. I w nocy nawet jak spadnie do jednego, to to, co tutaj mam, to mnie ochroni przed deszczem, ochroni mnie przed zimnem, mam nadzieję, przed konwekcją, indukcją, czyli przed tym, co tam wiecie, od ziemi co ciągnie. Karimaty nie brałem dzisiaj, ale wziąłem co innego. Więc ja ogólnie rzecz biorąc, jak idę z jakimś tam planem, to warto mieć taki sprzęt, żeby był lekki, awaryjny, ale żebyś właśnie miał możliwość zmiany tego planu, żeby rozłożyć obozowisko właśnie na wypadek załamania pogody, albo na wypadek taki, że uważasz, że jesteś taki mądry jak ja, że na pewno znajdziesz ambonę, która będzie spełniała twoje wygórowane oczekiwania i takiej nie znajdziesz. Bardzo duży komfort psychiczny daje mi fakt, że w każdej chwili mogę się przekimać gdzieś. Wody wziąłem troszkę za mało, bo wziąłem tylko tą flaszkę, więc na razie ją oszczędzam. Filtra ze sobą nie wziąłem, ale awaryjnie mam apteczkę. W apteczce mam jodynę. Mogę sobie uzdatnić, jakbym bardzo chciał. Mam możliwość też przygotowania wody, to nie jest nic strasznego. Ale właśnie fakt, że mam ten komfort psychiczny, czy cokolwiek by się teraz nie wywaliło, pomijając jakieś ekstremalne, to mi teraz to mam to gdzieś. Nie wziąłem żadnej mocnej latarki, mam tylko jakąś tam latarkę w EDC, ale dzięki temu, że to jest Armytek, to wiem, że całą noc się będzie palić jak trzeba i wiem, że mi się przez przypadek nie włączy w plecaku. Dlatego jeżeli masz sprzęt, któremu ufasz, który już testowałeś w terenie, tutaj mam w plecaku jedną rzecz, której jeszcze nie testowałem i jestem bardzo ciekaw. Akurat kluczową rzecz, więc <laughs> zobaczymy, jak to pyknie, ale raczej jestem dobrej myśli, bo warunki są ok. 2 tygodnie nic nie nagrywałem, słuchajcie, bardzo mi brakowało takiego porządnego wyjścia.
W drodze powrotnej wypatrzyłem coś, czego tutaj wcześniej nie było, ale to nie jest ambona. Ci, którzy się lepiej znają, niech mnie poprawią. Według mnie to jest tak zwana zwyżka. Nie jest to pełna ambona, ale jest świeżutka. I zobaczymy, jak to wygląda. Jest w bardzo dobrym stanie technicznym, ale to nie jest na pewno na spanie miejscówka. Ale odpocząć sobie, słuchajcie, jakby padał deszcz, to się nie przekimasz, to jest wielkości wychodka. Ale przyjemnie. Nocki bym tutaj nie zrobił. Ale odpocząć, słuchajcie, zobaczcie, jakby padało. Świeżutka jeszcze pachnie. No, przeczekać tutaj ulewę. Ja wam opowiem o tej ambonie, w której nocowałem. Tam się przespałem, to była ambona, która była na wysokości mniej więcej 5-6 metrów, jak nie lepiej. I tam było na tyle miejsca, żeby można było rozłożyć spanie. Ja tam rozłożyłem karimatę, było mi po prostu za twardo, dlatego dzisiaj wziąłem dmuchany materac, z którego zazwyczaj nie korzystam, bo materac, bracia, jak przebijecie, no to leżycie na flaku i lipa. Dlatego wolę samopompy. Bo samopompa, nawet jak jest przebita, i tak całkiem dobrze izoluje. Ja w tamtej ambonie miałem przykurczone nogi, ale byłem w stanie sobie spokojnie się tam zorganizować, ugotować sobie obiad. Miejsca było wystarczająco. Oczywiście jak chcesz się odlać, to albo lejesz z góry, ale jak jest wiatr, to cała ambona obrywa oraz ty, albo schodzisz w tej z powrotem, nie? W zależności jak ci pęcherz tam trzyma. Ale słuchajcie, bardzo przyjemna jest ta zwyżka, tak? Zwyżka to się nazywa. Mówię, nocki absolutnie tutaj nie robimy, obozu tutaj nie rozkładam. Obóz rozłożę awaryjny, bo tutaj mówię, na karimacie spać w ambonie to mi było naprawdę słabo. Ja jestem kościsty, więc jak ja się kładę na czymś twardym, to jest mi po prostu niewygodnie, bo tam się w tej we w te, a tak to materacyk i cyk. A tutaj trzęsie się, trzącha się. A i tamtą ambonę znalazłem, słuchajcie, wzdłuż takiego pasa, którędy idą linie energetyczne. Tam właśnie bardzo często są w regularnych odstępach, na tych pasach, gdzie idą linie energetyczne, są te ambony poustawiane. Więc jeżeli szukacie takiego schronienia, to najlepiej właśnie szukać linii energetycznych i wzdłuż tych linii idziecie i raczej coś tam znajdziecie. Dobra, słońce już zaszło.
Jestem teraz na nocnych ustawieniach kamery, więc ta jakość na razie będzie taka sobie. Ja Wam powiem tak, to jest bardzo przyjemne miejsce, taka ambona, właśnie żeby uniknąć zwierzyny. Jeżeli masz jakieś obawy, że wejdzie Ci do obozowiska coś tam, nie wiem, jakiś tam dzik, lis, no ludzie się boją, nie? Niektórzy. No to w lesie da się znaleźć ambonę. Tylko trzeba mieć na to czas, troszeczkę farta, ewentualnie więcej mózgu niż ja. Taką większą znajdziesz. Tego jest naprawdę sporo i owszem, będzie ci podwiewać, dlatego bierzesz poncho ze sobą, żeby się opatulić, ale nie takie, tylko przeciwdeszczowe. I jest git, naprawdę jest w porządku. Da się w tym nocować, nie jeden nocował, a ja lecę dalej, skoro los nie dał mi ambony. No dobra, nie los, nie znalazłem dobrej ambony, <laughs> biorę to na siebie. To zrobimy obozowisko awaryjne, też żeby pokazać, że nawet jak masz lekko w plecaku i z głową się spakujesz, to jest ok.
Day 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 day. Patronite, very good.
No, bracia, udało mi się dojść już bardziej w moje okolice. To jest ta miejscówka, którą ci, którzy oglądają mój kanał, znają. Tutaj najczęściej sobie nocuję. Moja strefa komfortu. Dotarłem po... O Jezus Maria, no trochę się łaziło, trochę się łaziło. I teraz tak, przejdźmy do świata mody. Mój dobór garderoby dzisiejszej zasadniczo to jest Vinted oraz sklepy z odzieżą używaną. Mój wspaniały kaszkiet i buty to jest Solognac. Super wygodnie, super przyjemnie, super fajnie. Mało taktycznie, ale czasami trzeba jakąś tam odmianę sobie zrobić. Założeniem było, że zrobię sobie spanie w ambonie, ale i dlatego wziąłem materac. Tutaj materaca nie będę używał, chyba że będzie mi strasznie zimno, bo nie wziąłem karimaty, ale podstawową rzeczą zawsze będzie dla mnie poncho. Nie zajmuje miejsca, łatwo się rozpina. Zawsze jakiś odcinek paracordu też wypada mieć, albo innej linki, jak używacie innej, to możecie innej. To nie ma za bardzo znaczenia. No i co, szukamy jakiegoś płaskiego terenu. O, tu jest fajnie płasko. Jak nie wziąłeś śledzi, to się braci nie przejmuj, bo nie ma czym. Za stres ci nikt nie płaci. To jest moment zrobić sobie takie śledziki. Oczywiście, że jak będzie super zawierucha, to lepiej się bardziej zabezpieczyć. Ale jakiegoś mocnego wiatru na razie się nie spodziewam. Weźmiemy tutaj kawałek tego parakordu. Tyle parakordu mi nie wystarczy. Ale parakord ma to do siebie, że ma w środku niteczki.
I teraz to po prostu wiążemy razem i mamy zamiast metra mamy 6 metrów, a jako że podtrzymanie kaptura nie wymaga dużych przeciążeń, spokojnie nam wystarczy taka cieniutka lineczka. Jakie sobie słupy wymyślicie, to już jest wasza prywatna sprawa, żeby mniej więcej trzymały. To podciągnięcie tego kaptura jest na tyle istotne, że dużo wygodniej się bytuje w takim czymś. Masz jednak miejsce, dużo więcej miejsca jest na to bytowanie, na gotowanie. Nie leży ci cały czas na łbie ten daszek. Także polecam takie rozwiązanie. Widziałem YouTube'owych komandosów, którzy twierdzą, że na to też można łowić ryby. Nigdy nie widziałem na własne oczy, żeby ktokolwiek sukces osiągnął. No ale jak tak na YouTube mówią, to ja się z mądrzejszym kłócić nie będę. Dobra, skoro już mamy chrześcijańską linkę o normalnej długości, możemy sobie podciągnąć. No i malina, zobaczcie, o ile więcej mamy miejsca w schronieniu. Schronienie mamy gotowe. Teraz tylko je wyposażyć. Na glebę idzie siatka. To taka folia na szyby. Tym się będziemy izolować. Ewentualnie to kładę na ziemię i na to można dać materac dmuchany, żeby go nie przebić, ale ja zrobię tak, że spróbuję się tylko na tym położyć, bo to w miarę dobrze izoluje. Wygodne jakoś super nie jest. Każdą nierówność, każdą szyszkę będziesz czuł pod sobą. Dzisiaj, słuchajcie, mono zastosowana, czyli też od widza dostałem ten zestaw monowski zamiast amerykańskiego MMS-a. Dzisiaj byśmy sobie zobaczyli, jak się monoza sprawuje. Ja wam powiem szczerze, że nigdy nie używałem monowskiego śpiwora jeszcze. Jestem bardzo ciekaw, ale już widzę, że te paski kompresyjne to są... Idź do cholery. Czuć mon. Słuchajcie, czuć mon od razu. Paski się zawijają. Masakra. Wstyd. Wstyd, panie Kosiniak, Macierewicz czy ci inni. Na czym żeście oszczędzili, ale nie na tym, co trzeba. To jest ten niby letni śpiwór, patrolowy, chyba odpowiednik amerykańskiego patrolowego, ale powinno być ok na dzisiaj. On ma chyba ten worek taki zintegrowany. Tak, trzyma się na takim pieprzniku ten worek. Co my tu mamy? Jesienny. Komfort. No słuchajcie, niby do -6. O, panie. Śpijmy. I czas na odpoczynek.
Powiem Wam, bracia, że całkiem przyjemna ta monoza jest ten śpiwór. Jakby go porównać z amerykańskim MSS-em, z tym śpiworem patrolowym, bo to śpiwór jest jesienny, a w MSS-ie masz patrolowy i ten taki gruby, a to masz jesienny i zimowy, to jest jesienny. I tak, ten jest taki bardziej jakby poliestrowy, ale przez to on mniej przepuszcza powietrza, co jest w moim przypadku plusem, bo jest cieplej, nie zawiewa, tak? Jak na niego popada, to jest w porządku, bo na ten amerykański patrolowy jak napada, no to może być różnie. A tutaj kultura, naprawdę kulturalnie mi się leży. Minusem oczywiście jest to, co ma pod spodem, czyli leży tylko na tej folii od szyby. No to tam jest troszeczkę poniżej temperatury komfortu, ale to ja na to byłem gotów, no bo to jest coś, co ja testowałem wielokrotnie już i to w niższych temperaturach. Bardzo, bardzo przyjemnie jestem zaskoczony tym śpiworem. Jak ja testuję śpiwór, zawsze leżę, staram się zdrzemnąć, żeby właśnie pozwolić ciału ochłonąć, bo póki ciało jest po marszu, no to wiadomo, że generuje dużo ciepła i wtedy to każdy śpiwór jest dobry, ale to po tak godzince, to zazwyczaj w moim przypadku 45 minut, to już tak wtedy już wchodzi ta właściwa temperatura komfortu dla śpiworu. Można brać w teren. A to jest naprawdę niedrogie w porównaniu do takich odpowiedników, bo to jest małe, lekkie, dobrze się kompresuje. Mówię cały czas o tym śpiworze. Jest w kamuflażu, w WZ-cie. Zanosi mi się na deszcz, ale w międzyczasie Wam pokażę, jak to tutaj wygląda wszystko. To jest moja magiczna linka z parakordu, żeby odciągnąć to. O, i tak to się prezentuje. Słuchajcie, da się, mówię, na tym spać. Tu mi się podgrzewa żarcie, tu mi się robi kawka, także. I w ten sposób, bracia, kończymy ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną. Morał jest taki. Noś przy sobie to, co masz sprawdzone, a to, czego nie sprawdziłeś, to se sprawdź. Naprawdę bardzo fajny zestaw, bardzo mi się spodobało. Mam nadzieję, że następnym razem zrobię tą ambonę, ale tak też jest fajnie, też się sprawdziło. Odpocząłem sobie, przekimałem się, zjadłem, kawę piję.
Lekko pokropiło i tyle. Ale jestem przygotowany i dlatego mi to daje taki duży komfort, kiedy mam taki plecaczek przy sobie. A co by się stało, gdybym nie miał plecaczka? Też mam to przećwiczone i jak będę miał więcej czasu, z chęcią Wam pokażę. I też podejrzewam, troszeczkę zerżnę od tego, co inni pokazują, no ale to nie ja to wszystko wymyśliłem, nie? Pozdrawiam, trzymajcie się, bracia.